Witam Was, moi drodzy, po raz kolejny na kanale Po Chłopsku. Słuchajcie, <laughs> przypomniała mi się wczoraj taka potrawa, która była potrawą chyba nieodłącznym elementem każdego polskiego wesela, przynajmniej w latach 90., nie wiem, jak to jest teraz, a mianowicie jest to boeuf stroganow. Słuchajcie, postanowiłem sobie go po prostu przyrządzić. Co nam będzie potrzebne do przyrządzenia tego, to już Wam tłumaczę. Słuchajcie, tutaj mam wołowinę. Powinien to być udziec wołowy, akurat udźca u rzeźnika nie udało mi się kupić, to kupiłem sobie taką wołową polędwicę. Kilka pieczarek, kilka kiszonych ogórków, papryka, cebula, trochę przypraw. Słuchajcie, od czego zaczynamy? Przede wszystkim co? Wołowinka. Wołowina, jak wiecie, ma takie włókna tutaj w poprzek, wzdłuż, przepraszam, <laughs> więc należy ją kroić w takie cienkie paski w poprzek. Dzięki temu wołowina będzie mięciutka, będzie rozpływała się w ustach, będzie taka delikatna. Więc od tego zaczynamy. Jeżeli pokroicie ją wzdłuż włókien, to wołowina po prostu będzie twarda. Więc należy ją sobie w poprzek tych włókien pokroić w takie cienkie, około centymetrowe paseczki. Zobaczcie. Może to być polędwica wołowa, może to być nawet rozbef, tylko musicie go wcześniej oczyścić ze wszystkich ścięgien, ze wszystkich tych skórek, takie, które są pomiędzy tym mięsem, żebyście mieli samo takie, zobaczcie, czyściutkie, czyściutkie mięsko. O, w ten sposób tak to wygląda. No dobra, moi kochani, skoro wołowinę mamy pokrojoną, zobaczcie, o, takie fajne paseczki, spójrzcie. Należy ją teraz opruszyć mąką. Około, ja tutaj mam trochę dużo, dość sporo tej wołowiny, tu mam ponad 2 kg, ale myślę, że tak na kilogram wołowiny to jedna taka kopiasta łyżka mąki Wam wystarczy. No ja użyję dwóch, bo mam tej wołowiny odpowiednio więcej, prawda? I należy tą wołowinę teraz fajnie wymieszać sobie z tą mąką. Słuchajcie, moi drodzy, wołowinkę, zobaczcie, mamy obtoczoną tak troszkę w mące. Teraz co? Na patelni ja rozgrzewam klarowane masło. Jeżeli nie macie klarowanego masła, to dodajcie sobie, po prostu wlejcie sobie trochę oleju i dajcie sobie tam ze dwie łyżki masła do tego takiego zwykłego. Tylko pamiętajcie, że zwykłe masło bardzo szybko się przypalić potrafi. I będziemy tutaj potem na tym rozgrzanym maśle będziemy obsmażać tą wołowinę tutaj fajnie z każdej strony na taki mocny rumiany kolor. Nie wrzucajcie wszystkiego naraz, bo się Wam to zacznie dusić zamiast smażyć, bo wiadomo, że mięso też puszcza sok z siebie. Tak więc rozgrzewamy mocno tłuszcz na patelni i obsmażamy mięso, te paseczki z każdej strony.
Słuchajcie, obsmażamy mięso bardzo mocno, tutaj z obydwu stron, tak fajnie, o, na taki mocny, mocny rumiany kolor. Po czym takie obsmażone mięso przekładamy sobie tutaj do garnka i aż po prostu obsmażymy sobie całe mięso. Pamiętajcie, nie wrzucajcie wszystkiego naraz, bo zacznie się Wam to dusić, a nie smażyć. Smażymy to na bardzo mocnym ogniu, na bardzo gorącym tłuszczu. No dobra, moi drodzy, zobaczcie, wołowinka fajnie obsmażona na brązowy kolor. Wrzucamy ją do garnka. I co teraz? Teraz musimy sobie pokroić w drobne piórka cebulę i pieczarki. Słuchajcie, nie wiem jak wy, ale ja pieczarki przynajmniej zawsze obieram z tego względu, że ja po prostu, no nie wiem, czy one są czymś pryskane w tych pieczarkarniach, czy nie, a pieczarki, zobaczcie, obiera się bardzo prosto, a skóra ta na pieczarkach, ona nie ma jakiegoś tam aromatu czy smaku specjalnego, tak jak w grzybach leśnych, że tak powiem, nie? Dlatego ja na przykład pieczarki sobie zawsze w ten sposób obieram, a dopiero potem je kroję. Możecie sobie po prostu je umyć, jak wolicie, no nie? To już jest wasz wybór, moi drodzy. Słuchajcie, skoro pieczarki mam obrane, w tej chwili przekrawam ją po prostu na pół i kroję ją w takie cieniutkie, zobaczcie, półplasterki. I w ten sam sposób kroimy cebulę w takie cieniutkie piórka, zobaczcie, w ten sposób. Słuchajcie, cebula pokrojona, pieczarki pokrojone. Słuchajcie, w tej chwili wrzucamy to wszystko na rozgrzany tłuszcz, ten sam tłuszcz, na którym smażyliśmy przed chwileczką mięso, z tym, że pieczarki tym razem sobie już solimy. A zapomniałem Wam powiedzieć, że wołowinę nie solimy ani niczym nie przyprawiamy. Gdybyście ją posolili teraz, byłaby po prostu twarda. Czyli rozgrzewamy tłuszcz z powrotem i smażymy wszystko razem. Słuchajcie, pieczarki, cebulka, jak widzicie, fajnie się smażą, fajnie skwierczą na patelni. Wszystko smażymy, aż nabierze rumianego koloru, a w tym czasie możemy sobie pokroić paprykę i kiszonego ogórka. Słuchajcie, ogóreczki sobie kroimy o w ten sposób, na pół, wzdłuż i też w takie cieniutkie paseczki. O, przy okazji możecie sobie zobaczyć, jak wyglądają ogórki ukiszone według mojego przepisu. Zobaczcie, one są pyszne, twarde, fajne, chrupiące. Także bardzo Wam polecam mój przepis na kiszone ogórki. Jeżeli nie macie kiszonych, możecie też dodać konserwowe, ale kiszone lepiej zakwaszają, że tak powiem, tą potrawę i bardziej lepiej się po prostu komponują ze strogonowem niż ogórki konserwowe. Czyli tak kroimy, w ten sposób kroimy ogórki, zobaczcie.
I w ten sam sposób, gdy pokroimy sobie ogórki, kroimy paprykę. Ja przekrawam ją w poprzek, o, na takie trzy części i w takie też drobniutkie, cieniutkie, cieniutkie paseczki. No dobrze, jak widzicie, zobaczcie, cebulka, papryczka, przepraszam, <laughs> cebulka i pieczarki, mięsko fajnie podsmażone. Co robimy teraz? Słuchajcie, wrzucamy do tego wszystkiego tego pokrojonego, kiszonego ogórka. Ile sobie dodacie tych ogórków? No to jest wasza sprawa po prostu. No, strogonow powinien mieć taki lekko właśnie kwaskowaty smak. Ja tutaj użyłem jakichś trzech ogórków kiszonych. Dobra, słuchajcie, skoro mamy ogórek, mamy wszystko, teraz to wszystko zalewamy. Wlewamy tu jakieś 2 litry bulionu. Tak, żeby ten bulion przykrył po prostu mięso. W ten sposób. Co teraz? Słuchajcie, dodaję jeszcze do tego wszystkiego, no, nie może być strogonowa bez pieprzu. Dodaję troszkę świeżego pieprzu takiego. No już musicie sobie dopieprzyć według własnego uznania. Słuchajcie. Wsypuję ten pieprz tutaj. Do tego wszystkiego dodaję takie, zobaczcie, dwie pełne łyżeczki słodkiej czerwonej papryki i troszkę płatków chili, bo ja lubię strogonowa w wersji pikantnej. Słuchajcie, teraz to wszystko kładziemy na ogień, przykrywamy i dusimy przez około godzinę do półtorej, aż mięso po prostu zrobi się miękkie. Gdy woda się Wam będzie wygotowywać, uzupełniajcie sobie tą wodę już zwykłą, czystą wodą, nie żadnym bulionem. Pamiętajcie, woda się wygotuje, ale sól zostaje w środku, <laughs> także potem mielibyście to przesolone. Więc to, co się Wam wygotuje, uzupełniajcie po prostu zwykłą, czystą wodą. Słuchajcie, moi drodzy, zobaczcie, minęła godzinka od gotowania się mięsa. Spójrzcie, strogonow nabrał takiej konsystencji, takiej gulaszowej. Zrobił się fajny taki ciemnobrązowy. Słuchajcie, teraz to jest czas, bo mięso już się prawie ugotowało. Teraz to jest czas, żeby sobie wsypać tą pokrojoną paprykę. Ja tu pokroiłem sobie żółtą, zieloną, czerwoną, żeby to miało wszystko fajny, ładny kolor. Zobaczcie. I gotujemy to wszystko jeszcze przez no, jakieś 10-15 minut, aż ta papryka po prostu zrobi się miękka. Nie dawałem jej wcześniej, bo gdyby ona się gotowała i dusiła przez godzinę razem z tym mięsem, to po prostu by się rozgotowała i nie byłoby to fajne.
Słuchajcie, dodając paprykę, to jeszcze na sam koniec ja sobie tutaj dodaję dwie łyżki przecieru pomidorowego. Wszystko to sobie fajnie mieszam. Słuchajcie, jeżeli chcecie złagodzić smak, żeby on był taki bardziej delikatny, taki bardziej subtelny ten smak, możecie sobie dolać do tego strogonowa pół szklanki śmietany słodkiej 30. Ja akurat tego nie lubię, ja lubię strogonowa takiego właśnie ciemnego, w takim wydaniu lekko ostrym. Także, moi drodzy, to już jest Wasz wybór. Słuchajcie, papryczka już zmiękła, zobaczcie, wszystko fajnie się samo zagęściło, nie musiałem dodawać żadnej mąki. Na koniec co robię? Wsypuję jeszcze taki nieduży pęczek posiekanej natki pietruszki do tego wszystkiego. Zagotowuję to jeszcze przez może 2-3 minutki razem. I moi drodzy, boeuf stroganow jest gotowy. Słuchajcie, mam nadzieję, że ten przepis się Wam spodobał, że jeżeli go wypróbujecie, to będzie Wam to smakowało. Słuchajcie, dajcie jakąś łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz, może napiszcie w komentarzu, jakie jeszcze przepisy, jakie jeszcze dania chcielibyście zobaczyć, które mógłbym dla Was ugotować. I dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pozdrawiam serdecznie.